Cześć, witam Was MyApple, Krystian Kozerawski.
I Paweł Okopień w piętnastym, ostatnim w tym roku odcinku MyApple Daily.
E, tak, może na początek życzenia w, świetnej zabawy sylwestrowej, już za kilka godzin. E, no i szczęśliwego nowego roku. A tymczasem przechodzimy do kolejnego, kolejnej części podsumowania e, mijającego roku dwa tysiące czternastego.
Do trochę cieplejszych klimatów.
To tak, wracamy do lata, dokładnie.
Czas do, wrócić do lata, tak?
Słuchajcie, w lipcu niewiele się działo w sumie. Wspomnieć wypada o, o tym, że w, w lipcu bieżącego roku minęło sześć lat od otwarcia sklepu z aplikacjami App Store i sześć lat iPhone'a w Polsce, tak.
Premiery iPhone'a w Polsce. Ze sztucznymi kolejkami.
<laughs> Tak, pamiętam, pamiętam, że studenci wynajęci stali w kolejkach i, i czekali na, na, tak, na, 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 na iPhony.
Tak. To był sztuczny tłok.
Faktycznie tak, tak właśnie było. Słuchajcie, iPhone w Polsce jest już sześć lat. Nie wiem, jakie macie wspomnienia <laughs> z używaniem i z App Store.
No ja mam od grudnia dwa tysiące dziewiątego, tak?
Ja mam iPhone'a od y, kwietnia albo marca dwa tysiące siódmego roku, e, czyli od, czy nie, dwa tysiące ósmego, przepraszam, dwa tysiące ósmego, e, czyli no, kupiłem jeszcze iPhone'a pierwszej generacji sprowadzonego ze Stanów na kilka miesięcy przed e, tak naprawdę otwarciem App Store i wprowadzeniem iPhone'a do Polski już, oczywiście iPhone'a trzy G, bo pierwszym iPhone'em, jaki w Polsce się pojawił, to był iPhone, iPhone trzy G.
Czy ósmego, tak? Bo...
W lipcu ważną informacją było też nawiązanie partnerstwa Apple z I B M.
No, kontrowersyjnego dość.
Tak, tak.
I B M nie był lubiany. To jest delikatnie mówiąc.
No przez, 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 przez Steve'a Jobsa zdecydowanie. No. Tak, pamiętacie na pewno słynne zdjęcie Steve'a Jobsa pod siedzibą I B M, gdzie pokazuje środkowy palec, e, wskazując na logo wielkiego giganta, tak zwanego Big Blue, z tego co pamiętam, tak nazywali.
A teraz właściwie I B M nie miał wyboru, żeby móc konkurować z...
No tak, tak. Zresztą, zresztą I B M od, I B M od przecież od lat już nie produkuje komputerów tak naprawdę, także swój dział komputerów sprzedał Lenovo.
No nie. Jest teraz rozwiązanie B dwa B.
Tak, zdecydowanie. Tak, kiedyś zresztą notabene.
No i w grudniu się pojawiły te aplikacje.
Tak, tak. Efekty współpracy I B M z Apple już zostały ogłoszone w grudniu. No jeszcze nie mieliśmy okazji się testować, testować tych programów. Mam nadzieję, że tak, zdecydowanie.
No one się fajnie zapowiadają generalnie. Widać, że tu są przemyślane rozwiązania dla różnych branż.
Mhm. Zdecydowanie tak. Słuchajcie, jesteśmy w sierpniu. W sierpniu pojawił się program wymiany baterii w iPhone'ach. W piątkach, tak, zdecydowanie.
W piątkę.
Mój iPhone piątka łapie się na program wymiany przycisku Power Sleep. I mam nadzieję, że w Stanach uda mi się go wymienić, ale niestety na baterię się nie łapie, bo tam chodziło o numery seryjne i...
No, ja będę chciał swoją sprawdzić, bo w Polsce powiedzieli mi, że się łapie, ale mam tydzień czekać na gwarancję jeszcze, żeby ją zmienić, no to Jednak telefon <laughs> muszę mieć pod ręką.
Moja... Aha. Nie, no jasne, jasne. W sierpniu Apple otrzymało nagrodę Emmy za reklamę Misunderstood, czyli tą reklamę świąteczną.
Świąteczny.
Tak, tą reklamę, w której, już zresztą o tym mówiliśmy, o tym, kiedy chłopak kręci iPhone'em swoją rodzinę, wydaje się taki wyalienowany dość mocno i a, a społeczny.
No jednak stworzył fajny film.
Mhm. W sierpniu Apple także opublikowało raport różnorodności swoich pracowników. Chodzi oczywiście o zatrudnienie pracowników, jakby o...
Bezpośrednio w Apple'u, tak?
Tak, bezpośrednio w Apple i chodzi o, o, o jakby o tą różnorodność wyznaniową, etniczną i, i też, i też rasową.
W Apple Store'ach i...
W sumie faktycznie w Apple pracuje masę, masę ludzi z, z różnych, różnego pochodzenia etnicznego i też i o różnym kolorze skóry. Tak naprawdę naj, najmniej ludzi, najmniej osób jest czarnoskórych. To jest ciekawostka, że w Apple pracuje sporo ludzi o różnych, różnym kolorze skóry, ale tych czarnoskórych jest najmniej. Taka...
Z jednej strony dobrze, że się o tym mówi, a z drugiej strony powinno być to całkiem normalne, prawda?
Tak, i w ogóle nie powinno być tak naprawdę być kryterium yy, przyjmowania do pracy.
I kryterium. I, i tak samo na, ze względu na płeć.
Tak. No, no,
Cały czas się mówi o tym, że w zarządzie spółek technologicznych jest za mało kobiet, nie?
tak. Może no z czegoś to może wynika po prostu, a nie tylko jakby parytety, yy, wydaje mi się, nie mają, to nie powinny mieć tutaj nigdy znaczenia aż takiego.
A...
E, W sierpniu także w, wspomnieć wypada o akcji Ice Bucket Challenge, czyli o tym, kiedy gdzie wiele osób oblewało się wiadrami z wodą, z wodą i z, tak naprawdę z lodem, bo tu chodziło głównie o, o lód.
Tak.
Tak naprawdę chodziło o to, że albo się wpłaca pieniądze na kampanię w, w, do walki ze stwardnieniem zanikowym bocznym, albo zamiast wpłaty pieniędzy można sobie po prostu wylać na głowę taki kubeł.
No, większość celebrytów robiła jedno i drugie.
Jedno i drugie, dokładnie. W tym oczywiście był to Tim Cook, w tym był to Phil Schiller i jeszcze chyba kilka osób z Apple. Na pewno, no doktor, doktor Dre na pewno to zrobił, z tego co pamiętam.
Z Beatsów chyba jeszcze, tak?
Akcja oczywiście jak najbardziej chwalebna, zresztą do Polski też trafiła. Z tym, że ja zauważyłem w Polsce jedną negatywną tendencję, że w Polsce celebryci niestety zaczęli bardzo ją brzydko wykrzywili. Celebryci, ale też, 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 też szefowie jakiejś agencji, no w tym sensie, że była to forma lansu w zasadzie, że wyzywam cię na Ice Bucket Challenge, jak nie przyjmiesz, to musisz, to stawiasz mi kolację.
No to była taka forma lansu. No tak.
Spotkałem się z takimi, takimi tego typu zachowaniami, co było totalną bzdurą moim zdaniem. Ja zresztą sam zostałem wyzwany przy Ice Bucket Challenge i, i powiem szczerze, nie przyjąłem tego wyzwania, bo już stwierdziłem, że oblewanie się jak, jak setna czy tysięczna osoba.
Nie, ja, ja też zostałem wyzwany i, i olałem sprawę, szczerze mówiąc, bo
No, no ja też, no, zwłaszcza, że ja, ja osobiście jestem bardzo zaangażowany w jakąś działalność pomocową i stwierdziłem, że no nie muszę jeszcze to...
robisz to na co dzień, wspierasz i...
Tak, tak, dokładnie. Dokładnie tak. Słuchajcie, ee,
Czas na wrzesień.
Tak, ale jeszcze właśnie, jeszcze nie, jeszcze było o Ice Bucket Challenge, ale jeszcze o Fair Labor Association, czyli o drugą stronę, tak.
A jeszcze... Tak, czyli w drugą stronę teraz naruszenia w fabrykach Apple.
Tak, tak, tak. W naruszeniach w zakładach plantach, gdzie produkowane są komputery Macintosh. Także taka ciekawostka. Z jednej strony Apple angażuje się w różne kampanie, a z drugiej strony cały czas wraca gdzieś tam z tyłu problem warunków pracy w tych chińskich czy tam dalekowschodnich fabrykach. Dobra, jesteśmy we wrześniu. Wiecie, co we wrześniu się wydarzyło? Dużo się wydarzyło.
Mm, Keynote.
Keynote, tak. Prezentacja nowych iPhone'ów, iOS z iOS iPhone'ów sześć sześć plus, premiera, prezentacja i premiera nowych iPhone'ów, no, prezentacja Apple Watcha, pre, premiera iOS osiem.
Apple Watcha.
Eee, no właśnie, Apple wybudowało...
I prezent genialny.
A, no i genialny prezent ze strony U dwa i Apple, czyli no, najnowszy album U dwa Song, Songs of Innocence, jeśli nie mylę, Songs of Innocence, czyli pieśni niewinności, eee, który trafił na wszystkie konta użytkowników iTunes, czyli każdy nagle stał się posiadaczem płyty U dwa, co było wielkim, co wywołało wielkie, wielkie wzburzenie.
U dwa. No.
Ja przyznam się szczerze, nie do końca rozumiem to wzburzenie, bo już abstrahując od tematu tego, czy ten album U dwa jest dobry, czy nie, to usunięcie jego...
No ja go nie, nie przesłuchałem go nawet.
Sam, ja go przesłuchałem i tam jest kilka fajnych piosenek, kilka słabych. Generalnie, znaczy dla mnie U dwa skończyło się na płycie Achtung, e, Achtung Baby. E, <laughs> jestem, że tak powiem, fanem starego U dwa i jakby już Achtung Baby ledwo co przyjąłem, ale yy, coś innego mi chodzi. No, jednak mimo wszystko ludzie dostają płytę zespołu i naprawdę nie trzeba wielkiego wysiłku, żeby ją usunąć, a problem głównie po, po, pojawił się wtedy, kiedy niektórzy, niektórzy z ludzi mieli włączone automatyczne pobieranie wszystkich kupionych płyt na swoje iPhony, iPod, iPody Touch.
Pliku, tak. I...
Yy, tak, i zabierało to miejsce.
No i zabierało to miejsce.
I tych ludzi tak naprawdę wielu nie było, ale to jakby ich zirytowało trochę. No, ja na przykład miałem to, mam to automatycznie wyłączone, nic mi się nie pobiera bez mojej wiedzy i nie miałem tego problemu. Chociaż sobie tą płytę sam oczywiście pobrałem na iPhone'a i yy, potem ją skasowałem, bo nie jest to, mówię, jakieś tam wybitne dzieło.
No tutaj też była wtopa z iOS osiem instalacją, że wymaga przynajmniej siedem gigabajtów, tak, do instalacji.
A, tak, tak, zdecydowanie. Yy, to, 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 jest, to jest jedno. Instalacja wymagała, trzeba było masę rzeczy pokasować. Znaczy można było instalować przez iTunesa i bez problemu.
No, przez iTunesa, ja instalowałem przez iTunesa.
Ale...
Teraz nawet mam, ale znowu mam łatkę tą ostatnią jeszcze nie zainstalowaną, bo muszę ro-, zrobić to przez iTunesa, a tam jest raptem siedemdziesiąt megabajtów waży te yy, ostatnie uaktualnienie, ale muszę mieć jeden i siedem gigabajtów, żeby ją zainstalować.
Mhm. Tak. No właśnie. Aha. Ale nie masz miejsca na <laughs> No tak, bo trzeba rozpakować wszystko.
Mhm.
E, we wrześniu też e, Apple zaliczyło dość poważną wpadkę z aktualizacją iOS osiem o numerze osiem zero jeden. E, wpadkę głównie, z, do, która dotknęła użytkowników iPhone'ów sześć, sześć plus. Po zainstalowaniu aktualizacji o tym numerze w tych iPhone'ach przestał działać moduł G, G, G S M, czyli <laughs> de facto iPhony przestały widzieć sieć komórkową.
No, były cegłą.
Tak, no, cegłą to bym nie przesadzał, ale stały się iPodami touch.
No tak, ale iPodami też.
Bo po prostu przestały, przestały widzieć sieć komórkową, można było na nich robić wszystko niemalże, a chyba przestawał też działać yy, czytnik linii papilarnych, z tego co pamiętam.
No.
No ale generalnie yy, ktoś nawet się zaśmiał, że w, w, bo w iOS osiem Apple wprowadziło też taką funkcję, która się nazywa Wi-Fi calling, czyli możliwość dzwonienia na dany numer, jeśli nie ma on zasięgu sieci Wi-Fi, można przez, przez znaczy nie, zasięgu sieci komórkowej, jeżeli jest podłączony do sieci Wi-Fi, można jakoś go w ten sposób złapać.
Tak.
No to w tym momencie pewnie ta funkcja bardzo się przydała właśnie ze względu na to, że e, te telefony z aktualizacją osiem zero jeden po prostu przestały w ogóle widzieć sieć komórkową. Apple oczywiście bardzo szybko tą aktualizację wycofało i podało sposób, jak wrócić do...
No ale to było pół godziny chyba, tak? Była na serwerach.
Tak, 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 tak. Wrzesień to także bardzo ważna informacja, e, którą wielu użytkowników takich starych już zatwardziałych fanów Apple przyjęło z dużym smutkiem. Po wielu, wielu latach, chyba po siedmiu latach, z oferty Apple znikł iPod Classic.
iPod Classic.
Tak.
No szkoda sprzętu.
No to urządzenie to był jeden chyba najdłużej utrzymywanych w ofercie urządzeń Apple, moim zdaniem.
A prawdopodobnie został wycofany tylko dlatego, że takich dysków twardych się nie produkuje, tak?
Tak, Apple się tłumaczyło, że, że chodzi, chodziło głównie o braki, braki w zaopatrzeniu w podzespoły, głównie w dyski i yy, chyba Tim Cook tłumaczył to w ten sposób, że yy, po prostu nie opłacało się już firmie projekt, przeprojektowywać czy tworzyć nową wersję Classica yy, jakby przy yy, wielkości yy, sprzedaży tego urządzenia to faktycznie.
No ale właściwie mógłby być odchudzony i S S D włożony i by fajnie wyglądał.
Tak, zdecydowanie. No to...
Taki duży iPod nano trzeciej generacji, prawda?
Tak. Tak, zdecydowanie. No ja, ja akurat mam iPoda Classic i faktycznie czasami z niego z żoną korzystamy, nie zbyt często, nie ukrywam, ale jest i jest to na pewno fajne urządzenie. Co ciekawe, te iPody Classic podobno teraz, oczywiście mówię o wersjach, yy, yy, o urządzeniach nieużywanych, czyli w, w oryginalnym pakowaniu, zafoliowanych jeszcze, podobno teraz osiągają niebotyczne sumy na wszelkich serwisach aukcyjnych i są świetnym prezentem wszelkiego rodzaju.
Czasami trzeba kupować sprzęt Apple, drugi zostawiać w szafce i jeszcze akcja Apple w tym samym momencie kupować, nie?
Dokładnie. No podobno, podobno, podobno iPhony pierwszej generacji, te właśnie te amerykańskie, które, te pierwsze modele, też w wersji takiej, jak powiem, nieodpakowanej, też osiągnąłem teraz całkiem niezłe sumy. Ja mam też pierwszego iPhone'a pierwszej generacji, ale myślę, że nie sprzedam go z kilku powodów. Raz, że jest tak poobijany już, że... Ale działa.
No ale warto mieć taką pamiątkę.
Dokładnie. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Jeszcze raz miłej zabawy sylwestrowej. Widzimy się pierwszego stycznia w nowym dwa tysiące piętnastym roku.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie serdeczne i do zobaczenia. Trzymajcie się.